In vitro to znaczy na szkle.
To jest sztuczne połączenie komórki jajowej i plemnika poza narządem rozrodczym kobiety.
To jest metoda znana od bardzo dawna w weterynarii.
Na coś takiego bym się nigdy sama nie zdecydowała. Myślę, że wolałabym zaadoptować dziecko, które potrzebuje miłości.
Metodę in vitro przedstawia się często jako sposób powołania do życia uśmiechniętych dzieci.
Zapłodnienie pozaustrojowe jest procedurą medyczną, a nie jest leczeniem niepłodności. Materiał genetyczny, który jest badany, może stać się materiałem uszkodzonym i wówczas dochodzi do zmian genetycznych, które mogą być przekazywane następnym pokoleniom.
Zgodnie z artykułem 38 rządowego projektu legalizującego in vitro, dane dawców nasienia i komórek jajowych będą objęte tajemnicą.
To oznacza, że dziecko poczęte in vitro nigdy nie pozna swych biologicznych rodziców. Nigdy nie dowie się, czy może być obciążone ich dziedziczną chorobą genetyczną. U progu dorosłości nie będzie miało też szansy dowiedzieć się, czy osoba, z którą planuje założyć rodzinę, nie jest przypadkiem jego przyrodnim bratem lub siostrą.
Anonimowość dawców leży w interesie banków komórek rozrodczych. Rządowy projekt całkowicie lekceważy dobro dziecka ze względu na komercyjny interes przemysłu in vitro. Wiceminister zdrowia Igor Radziewicz-Winnicki wprost przyznał, że dawców materiału genetycznego, którzy nie są anonimowi, można obciążyć świadczeniami alimentacyjnymi.
Dziecko poczęte in vitro nie ma też gwarancji, że zostanie wychowane w normalnej rodzinie opartej na małżeństwie. Wprowadzana w artykule 2 rządowego projektu definicja dawstwa pozwala przekazać zarodek każdemu, kto się zgłosi, także homoseksualistom.
To otwiera również furtkę dla rynku matek zastępczych, surogatek, które za pieniądze gotowe są urodzić dziecko poczęte in vitro.
Chroń dzieci. Powiedz nie rządowemu projektowi legalizującemu in vitro.